Cześć kochanie, cześć mamo. E, wraz z jogą w dniu twoich, e, prawda, dwudziestych pierwszych urodzin. E, tak w skrócie wszystko wiesz co i jak. Kochamy cię i, i życzymy ci następnych co najmniej dwudziestu jeden lat. I wszystkiego dobrego. No. I wszystkiego miłego. Prawda? No. To cię żegnamy. I wszystkiego najlepszego.
Cześć Pamcia, chciałam Ci życzyć z okazji Twoich urodzin wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, szczęścia, miłości, spełnienia marzeń i wszystkiego, czego zapragniesz. Buziaki!
Kochana Pamciu, żonko, dzisiaj rozpoczynasz dwudzieste drugie okrążenie wokół Słońca, to znaczy, że masz osiemnaście lat i trzydzieści sześć miesięcy. Z tego tytułu chciałabym Ci życzyć wszystkiego, co najlepsze, spełnienia, przyjaźni, miłości, szczerości, problemów, które na, przychodząc odchodzą jeszcze bardziej. Naprawdę, spełniaj się, rób co kochasz w życiu, kochaj, bądź kochana i po prostu bądź szczęśliwa. Buźka.
Siemano Pamela, z okazji Twoich dwudziestych pierwszych urodzin chciałbym Ci życzyć dużo zdrówka przede wszystkim w tych e, ciężkich, pandemicznych czasach. Mam nadzieję, że się trzymasz. Dużo sukcesów e, na arenie uczelnianej, jak i w przyszłości zawodowej, żebyś zawsze wszystko kończyła z ogromnym powodzeniem. Wiem, że jesteś zdolna i jesteś w stanie to osiągnąć. E, no i oczywiście mógłbym Ci życzyć szczęścia, ale wydaje mi się, że pardon, jestem w stanie sobie dać rękę uciąć, że jesteś szczęśliwy, mając tak cudownego mężczyznę u boku, jakim jest Konopa A K C K M J, oraz mając tak wspaniałą rodzinę i będąc otoczona przez tak kochanych, wiernych i zaufanych przyjaciół. Musisz być szczęśliwa. Eee, no i co? Generalnie jeszcze raz wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, całuski złotowłosa, trzymaj się. Mam nadzieję, że w przyszłości, jeśli sięgniemy pamięcią do tego dnia Twoich urodzin, będzie możliwość opicia tego w godny sposób. Pa, pa.
No, Pami, stara dupo, wszystkiego najlepszego. sto lat to za mało, no ale zgodnie z tradycją sto lat. No i co? Zdrowia, szczęścia. Z Mikołajem wielu dzieci, trójka to minimum. Pamiętaj, kto na chrzestnego pierwszy w kolejce. No, to co? Najlepszego.
Cześć, Pamciu, kochanie. Z okazji Twoich urodzin życzę Ci wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Żeby spełniły się wszystkie Twoje marzenia, żebyś zawsze miała w życiu jak najwięcej powodów do uśmiechu, jak najwięcej radości, a jak najmniej zmartwień. E, żebyś zawsze była sobą, robiła to, co kochasz, żebyś dalej miała w sobie tyle takiej pozytywnej energii, roztaczała dookoła taki super vibe, jak to zawsze robisz. E, i żebyś była szczęśliwa. Tego Ci życzę z całego serduszka.
Buziaki.
Pami, z okazji Twoich dwudziestych pierwszych urodzin, stara babo już dwudziestych pierwszych, bo jeszcze niedawno miałaś czternaście lat i kazałaś mi chodzić w krótkich spodenkach i rajstopach do tego. Życzę Ci wszystkiego najlepszego, zdrówka przede wszystkim, szczęścia, spełnienia najskrytszych marzeń. Yy, życzę Ci, żebyś do końca zimowego sezonu zjadła jak najwięcej drwali. A jak sezon się skończy, to pamiętaj, że w roku dwa tysiące pierwszym ja w pierwszy dzień z Tobą pojadę na drwalka, z okazji naszej rocznicy oczywiście. <laughs> Więc życzę Ci, żebyś jadła jak najwięcej drwali, żebyś jadła jak najwięcej maczka, razem ze mną oczywiście. I życzę Ci dużo kasy, <laughs> żeby hajs się zgadzał. <laughs> Dużo miłości rodzinnej, przyjacielskiej oraz miłości takiej prawdziwej z Mikołajem. Życzę Ci, żeby Przemo nigdy w życiu Cię w dupę nie ugryzł, tak jak mnie. <laughs> Żeby fajki Ci się nie kończyły nigdy. Życzę Ci, żeby w życiu wszystko tak, jakbyś chciała, Ci się ułożyło, nieważne z kim, gdzie i jak, ale żeby wszystko poszło po Twojej myśli i żebyś zawsze była szczęśliwa, nigdy się nie zmieniała, bo taką, jaką Cię poznałam, jesteś wspaniała i mam nadzieję, że nigdy się nie zmienisz, więc jeszcze raz życzę, życzę Ci wszystkiego, co najlepsze i buziaki.
Pami prosto z przejazdu kolejowego, z samochodu, na spontanie życzenia z okazji twojego oczka. Jesteś starą dupą i martwi mnie, że ja niedługo będę tak samo stary jak ty, więc będziemy musieli sobie jakoś z tym poradzić. Życzę ci dużo uśmiechu, dużo zdrowia, dużo pieniędzy, żebyś się nie rozjebała nigdzie fiatem i ten trójkąt i gaśnica się nigdy nie przydały. I mam nadzieję, że wszystko będzie szło po twojej myśli. Pozdrawiam.
Hej, jak pewnie już zdążyłaś zauważyć, dzisiaj są twoje urodziny. Dokładnie jest to dziewiątego grudnia. I z tej okazji chciałabym ci życzyć wszystkiego co najlepsze, żebyś otaczała się ludźmi, którzy się o ciebie troszczą, którym na tobie zależy, którzy będą cię wspierać, żebyś znalazła jakąś super pracę, w której będziesz się rozwijać i będziesz doceniana, żeby te urodziny były tak samo cudowne jak każde poprzednie i żeby przyszły rok przyniósł dużo miłych niespodzianek i był lepszy od tego. Więc bardzo mocno Cię kocham, pamiętaj o tym i wszystkiego najlepszego.